Nie podpiszę, tak. Nie Dlaczego? Choćby dlatego, że dzisiaj.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak widzieliście od rana u mnie gotowanie rosół, a teraz oglądam rozmowę Sławomira Mentzena z Karolem Nawrockim, ponieważ oglądam to po prostu jako osoba, która się interesuje polityką od bardzo dawna. Może tego nie wiedzieliście o mnie, ale ja się interesuję mocno polityką i nie tylko polską, też no, różną polityką. Ostatnio bardzo ciekawe wybory w Rumunii, wcześniej USA. Od lat śledzę wszystko, więc jakby to jest taki fun fact o mnie. Niezależnie od moich poglądów, od wszystkiego, co popieram. Oglądam wszystko, co się dzieje, żeby wyciągać własne wnioski, obserwować, kwestionować, wiecie, różne rzeczy, swoje po prostu własne przemyślenia mieć, a nie potem czytać w internecie, oglądać jakieś gotowe opinie i brać je za swoje. Bardzo często różne wypowiedzi są przekręcane, potem człowiek czyta i nawet nie wie, nie może tego skonfrontować z prawdą. Dlatego zawsze oglądam wszystko, co się da. Pojutrze będzie wywiad także z Rafałem Trzaskowskim, również obejrzę. Także oglądam, słucham, wyciągam wnioski i muszę podjąć decyzję, na kogo będę głosowała. Dzisiaj po pracy, słuchajcie, jadę z Tamasem do sklepu, ponieważ muszę kupić buty na ślub. Idziemy na ślub cywilny. Za 4 dni jest ślub, za 3 dni jedziemy do Manchesteru, a ja nie mam butów. <laughs> Także taka będzie dzisiaj taki będzie nasz wieczór po pracy. Musimy podjechać i kupić te buty, bo zostało nam tylko dzisiaj i jutro. Poza tym jutro już w sumie jedziemy do Manchesteru po pracy, także w sumie mam tylko dzisiaj. A czekałam z tym do samego końca, żeby pojechać i nie wiem w sumie czemu. Znaczy wiem w czemu. Praca mnie trochę za bardzo pochłonęła, ale no dłużej czekać się nie da. I w ogóle <laughs> chcę Wam pokazać coś zabawnego. Mam teraz ogólnie przerwę w pracy, bo jest 13:40. Oglądam <laughs> jeden wywiad tutaj, a drugi leci dokładnie ten sam na laptopie, ponieważ Sławomir Mentzen powiedział, wcześniej słyszałam, że z transmisji tego wywiadu na YouTubie <clears throat> środki przekaże na chorego chłopca. Ja wolę oglądać na dużym ekranie, jakoś tak bardziej mi się, wiecie, ogląda lepiej, jak wszystko dobrze słyszę, widzę, ale na YouTubie tak czy inaczej włączyłam, żeby te środki <laughs> z wyświetleń powędrowały do tego chłopca, więc oglądam dzisiaj na dwa ekrany. <laughs> Ale w sumie spoko, że też transmitują ten wywiad w telewizji. Moja babcia może obejrzeć, mój tata, bo nie wszyscy ludzie mają dostęp do internetu, YouTube'a, ludzie starsi na przykład. A myślę, że to jest fair, żeby takiego typu rozmowy były transmitowane wszystkim, żeby każdy miał do nich dostęp. Ale muszę przyznać, że Sławomir Mentzen dobrze grilluje pana Nawrockiego. W sensie te pytania są czasami bardzo Takie wprost. I jakby nie ma wyjścia, odwrotu, wymigiwania się, gadania, lania wody, jak to wiadomo, politycy często robią. To akurat mi się naprawdę podoba w tym wywiadzie, że on więcej wyciąga informacji takich, przed którymi nie wolno się, ciężko by było mu jakoś, wiecie, się wymigać z nich, czy z odpowiedzi na te pytania. Też jest ciekawe, jak u mnie w rodzinie głosowali wszyscy moi, wiecie, moi rodzice, babcia i Tomek. U nas były różne głosy w rodzinie. My swoje głosy znamy. Każdy swoje głosy szanuje. I
Dzień dobry.
dzień dobry.
Dzień dobry.
I tak, i dzień dobry.
Jak się czujesz?
Ja dobrze się czuję, ty?
No dobrze, dobrze.
Tak? Jesteś głodny?
Tak, jestem. Nie, bardzo głodny. Tak.
Tam jest zupka gotowa, a mięsko jest w lodówce.
Ja musi robię wołowina.
A, no dobrze.
Tak.
Ale masz też dużo kurczaka i galaretkę
Tak?
w lodówce i mięsko też.
Okej.
Z poprzedniego rosołu, który robiłam, zostało tak bardzo dużo takiej galaretki, tego kolagenu.
Okej. O!
Takie jakby, wiecie, takie są nóżki są w galaretce, to on, Tamas ma taką galaretkę z warzywami. A to jest dla niego bardzo dobry, taki na żołądek, na skórę wewnątrz, regenerację, no wszystko. Więc naturalny kolagen. No ale oprócz tego zrobiłam nową zupę, ponieważ jedziemy jutro, a mieliśmy mięso na zupę, a chciałam pojechać do Manchesteru, no po prostu wykorzystując to, co mamy w lodówce przed wyjazdem, więc dlatego dzisiaj kolejna zupa. A jak Tamas nie doje, to zrobię po prostu pomidorówkę z tego. I ja zjem, bo ja wolę pomidorówkę niż rosół. Rosół jest dla Tamasa głównie. Dobra, koniec gadania, słucham dalej rozmowy, bo się zagadałam z wami, a muszę przesłuchać, co tutaj jest mówione.
Obywatelami Unii Europejskiej polskiego pochodzenia. Wszystkie te tendencje są bardzo niebezpieczne. Co można myśleć o drożyźnie? Chyba myślimy to samo, jak jest drogo, to jest źle.
Jesteśmy w aucie, jedziemy po buty dla mnie do Watford. Pokazuje nam 35 minut. Normalnie nie jest tak daleko, ale przez to, że jest po pracy, no to teraz wszystko się przedłuża, bo jest ruch. No ale trzeba jechać. W ogóle dalej mi nie dostarczyli mojej sukienki na wesele, a jutro wyjeżdżamy już po pracy do Manchesteru, więc jak jutro nie dostarczą, to będę miała problem. Bo mieli mi dostarczyć dzisiaj, Ale przez to, że nie działa nam domofon, poprosiłam w mailu, żeby dostarczyli mi na pocztę. Ja sobie odbiorę z poczty, bo czasami jest tak, że jesteśmy w domu cały dzień, ale przez to, że nie działa domofon, to oni nie dzwonią, po prostu mówią, że była próba i że nie udało się dostarczyć, no i przyjdą za 2 dni. A ja nie mogę tak ryzykować, więc poprosiłam wczoraj już, żeby dzisiaj mi po prostu zostawili na poczcie. No i dostałam maila, że przez to, że zmieniłam sposób dostarczenia, no to oni postarają się w dniu jutrzejszym zostawić to na poczcie. Ale to tak brzmi, że w dniu jutrzejszym albo później, więc nie jest to gwarantowane. I teraz mam lekkiego, wiecie, taki lekki strach, czy na pewno jutro mi dostarczą na tą pocztę tą sukienkę. W razie W będę musiała wziąć jakąś, którą mam ze swoich, ale no wolałabym, żeby doszła mi ta, którą zamówiłam. Poza tym nie wiem, czy ona w ogóle będzie dobra na mnie, muszę ją zmierzyć i w ogóle, więc oby. Wjeżdżamy na parking i powiem wam, sorry za brudną szybę trochę, ale opowiem wam taką historię, że moim największym koszmarem parę lat temu było to, że śniło mi się, że właśnie jechałam autem w takim, na parking, właśnie takimi, wiecie, do góry non-stop i nie było końca. W kółko jechałam do góry i nie było <laughs> końca. I to jest mój wielki koszmar taki, który często mnie prześladował, że ja właśnie nie byłam w stanie albo wjechać na parking, albo z niego wyjechać, bo nie, non-stop zjeżdżałam w dół albo wjeżdżałam do góry, nie było w ogóle dokąd jechać. Słuchajcie, byłam w Deichmannie, jako że jest to taki duży sklep z butami. Nic nie było. Byłam w Clarks, w innych sklepach, w których jakieś tam buty były, ale były tylko sportowe. I ostatecznie weszłam do Primarka, żeby mnie ratować. I słuchajcie, znalazłam jedne buty, które są na mnie dobre i pasują i są w odpowiednim <laughs> kolorze. Ale to jest po prostu, no dosłownie na ostatnią chwilę wszystko. Tamas stanął w kolejce, kupił wszystko i to, co niepotrzebne, to zwrócimy, a to, co dobre, to zatrzymamy. No ale Primark mnie uratował dzisiaj.
Yeehaw! <laughs> Co to jest?
Zawieszka.
Zawieszka? I think that hat is great. Yeah, it suits you.
Should I wear it to the wedding?
Maybe not for the wedding, but yeah, it looks cool.
I love hats.
Yeah?
We can go to Texas.
Sure. Houston.
Dziękuję. Zobaczcie, jaki słodki sklep dla fanów Harry'ego Pottera.
I innych fanów. No dzieci by nie przeszły koło tego obojętnie, no. Szybkie zakupy w Waitrose. Jutro wyjeżdżamy, więc za dużo nie kupimy, ale potrzebuję owoce na smoothie. Owoce mrożone i stewię. Insane Grain, stevia, owoce mrożone, owoce mrożone, Insane Cane i mleczko sojowe.
Szalona Kane.
Szalony Kane.
Szalony Kane. <laughs>
<laughs> Tak zimno w tym sklepie. Wszystko tak chodzi, te wszystkie lodówki. Uciekamy szybko, strasznie zimno. Płacimy i uciekamy.
Polish people introduce themselves in an informal situation.
Czekamy na myjnię, a Tamas się uczy polskiego.
Cześć, jestem Joanna. Hi, I'm Joanna.
Cześć, jestem Joanna. O, no, jestem Tamasek.
Cześć, jestem Joanna. Miło mi cię poznać means nice to meet you. But Polish people don't really use this phrase.
Miło mi cię poznać. Miło mi cię poznać.
In informal situations, it's better if you just say miło mi. And now, let's see the same sentence in
Cześć, jestem Tamas. Miło mi.
Mi też miło.
formal speech. Dzień dobry, nazywam się Joanna Suchecka.
Dzień dobry.
Miło mi pana poznać.
O Boże. Miło mi
Panią.
panią poznać.
Dzień dobry, jestem Marta Balint. Miło mi pana poznać.
Dzień dobry, miło mi. No, <laughs> dzień dobry, jestem Tamas Balint. Miło mi panią poznać.
The first is nie ma za co. Nie ma za co.
I know it already.
This means you're welcome. Nie ma za co can be used with anybody, except in a very formal situation.
Tamas już to wie.
In such cases, it's better to use this expression. Przyjemność po mojej stronie. Przyjemność po.
Przyjemność. <laughs> Boże. It's better to use this simple expression.
Tak.
Przyjemność. Roughly?
Tak.
How would you say it?
Przyjemność.
Oh, like me.
Tak.
Very good, very good.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Przyjemność po mojej stronie?
Tak. Like crisps are przyjemność for you.
Yeah?
Tak.
Oh, okay. Przyjemność. So difficult.
So when someone says dziękuję to you, you can reply with nie ma za co or przyjemność po mojej stronie.
You can also say nie ma problemu.
If you hear dzięki, it
I think this is some, yeah, I think so, yeah.
And that's in between the two? Yeah? Nie ma problemu.
Because I think przyjemność po mojej stronie is even too much. Even if you speak to someone that is higher than you at work, I think if you say nie ma problemu, it's just Casual but okay.
Mm-hmm.
Not too little, not too much.
Okay.
Już coraz bliżej jesteśmy. Nasze auto ma dzisiaj prysznic. <laughs> Bo zobaczcie, jakie brudne już okna. Ostatnio padało i się nakurzyło. No masakra.
Gotowi? Are you ready? Zaczynamy. Let's start. There are a few informal greetings in Polish.
Zaczynamy.
We are starting.
We are starting, but you say namy. Oh, because it's like us, right?
Yeah, you and her.
And what was it? Zacze?
Namy.
Zaczynamy. And it's one word.
Zaczynam is one for like her. But zaczynamy, the my is us.
And it's one word. Zacze. And how do you say start
Start.
in Polish? Start? So why don't you say start or startem or something?
No, I mean start is start, but rozpoczęcie, początek, that's like, yeah.
Oh, that's beginning, początek, beginning. Mm-hmm. And what's rozpoczątek? Oh, it's started or
Rozpoczynamy is like we are starting.
we are
It's not start, but it's about action.
Cześć means hi or hello.
Oh, hello.
Another informal greeting is siema. Siema.
I siemanko.
This phrase also means hi, but it's used only by young people.
Siemanko.
Dzień dobry means good day. We can use dzień dobry during the whole day, from early morning until evening.
Mm-hmm.
If it's the evening, we would say dobry wieczór. Dobry wieczór.
Easy.
<laughs> Easy.
What should you say when you leave? Polish people usually say do widzenia when leaving in a formal situation.
Papa.
Do widzenia.
Na razie.
Do widzenia means goodbye. If, however, we are saying goodbye to friends or relatives, we can use the informal papa, pa, pa, or
No tak.
Pa, pa.
simply pa. Now you can greet people and say goodbye in many different ways.
I do widzenia. Or we can say do zobaczenia.
Tak.
But that's like, is it like a nice way of saying?
Until we see each other.
Yeah.
Yeah.
If you are like, hope that we'll see each other.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm.
Brawo, kochanie. Bardzo dobra lekcja.
Dziękuję. Przyjemność.
Przyjemność po mojej stronie.
That's difficult. Przyjemność po mojej stronie.
Cała przyjemność po mojej stronie. It's like the whole pleasure is on my side.
Jestem. Mhm.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Całe?
Cała.
Cała?
Przyjemność is a woman.
Of course. Oczywiście.
Spoko.
Is it oczywiście or osie?
Oczy. Like your eyes.
Oczy? A, oczywiście. My eyes are also oczy?
Tak.
Tak?
Tak.
Oh.
<laughs>
Eyes wiście.
Eyes liście.
Oczywiście.
Oczywiście.
Kocham cię bardzo.
O, ja ciebie też kocham bardzo. I said it so wrong. <laughs> Ja ciebie też kocham bardzo. Ja ciebie też bardzo kocham. I don't know even how to say it in Polish.
<laughs> Ojej, kochanie. Herbata, kawa, proszę.
Nie ma herbaty i kawy.
<laughs> Nie. And chocolate, how you say chocolate?
Czekolada.
Czekolada. Czekolada.
And you know how is matcha?
Matcha, sernik,
Szare.
szarlotka.
Tak.
All the good stuff.
Oh.
Oh, it's drying it, I think.
Yeah, I thought it's finished, but oh, it's dry now.
Nasza?
Kolej.
Nasza kolej?
Uh-huh.
What does it mean?
Our turn.
Really?
Yeah.
Kolej is turn?
And kolej is also train.
Train?
Zapraszamy na dyskotekę. Zawsze jako dziecko kochałam takie myjnie. Tell you not scared?
No, because I'm with you.
I'm claustrophobic a bit. <laughs> Oh my goodness, I am really claustrophobic.
Oh, really?
<laughs> I don't like situations where I can't see where I am.
Oh. Next to me, darling.
O, już lepiej się czuję. Powoli coś widać. O, robimy taki symulator. Przeżyj z nami myjnię. Na żywo. No, teraz będzie najlepsza partia. Wirowanie. Uuu.
Oh, I should turn off.
W końcu auto będzie czyste. Tu jest taka jedna.
Maybe I can do this.
O to. To musi zniknąć. To jest test. Darling, don't do it.
<laughs> Boże, kochanie. We have our, like, this frozen fruit mixes with us.
I forgot.
We have to make it today, I think.
O nie, zapomniałam, że my kupiliśmy te owoce mrożone. <laughs> One tam leżą z tyłu. A my już chyba, nie wiem, ile my tutaj jesteśmy? 40 minut czekaliśmy na myjnię?
Pół godziny.
Długo. Pół godziny? Myślę, że więcej, ale no długo. No, niech się zacznie moja ulubiona część. Wirowanie. No niech się to, jakby to moja babcia powiedziała, dopierze. O, jakie straszne. No dalej jest tutaj.
Tak.
No to jest prawdziwy test. <laughs> Czy dadzą radę to zmyć. Dalej. Dalej nie zeszło, więc chyba ręcznie trzeba będzie to <laughs> umyć. To jest taka jedna linia.
What are these voice? Feels like someone speak. It was like no, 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 no. That's it? You think?
I think so.
We have anything extra platinum service to polish the car?
No.
No, we go.
I mean, that was it.
Okay. Także przeżyliście z nami wycieczkę na myjnię w Anglii. Niczym się nie różniła. Wszędzie to samo. I nie domyła nam naszej. Jutro w ogóle jest debata naszych dwóch kandydatów na prezydenta w TVP. Więc będę oglądała chyba z samochodu po prostu w drodze, jak będziemy jechać, bo to będzie pod wieczór, więc jeszcze będę chyba w samochodzie z Tamasem, a chcę obejrzeć. A na pewno na YouTube będą transmitować na innych kanałach. Pan patrzy na mnie ze stacji paliw. Do kogo ja gadam? A ja do telefonu. Ale cały czas stoi i patrzy przy oknie. Ale jestem taka głodna. Kupiłam sobie te pyszne takie chrupki. Zdrowsze niby, ale też chrupki. Ale wiem, że muszę zjeść coś normalnego, więc najpierw sobie zrobię pomidorówkę. Może z ryżem. Mam jeszcze ryż jaśminowy. To już będzie mój ostatni posiłek, a jeszcze muszę zedytować vlogi, bo jak będę na weselu, to nie będę miała kiedy. Przez sobotę, piątek, sobotę, niedzielę nie mam kiedy edytować, więc na weekend muszę wam coś zostawić z tych vlogów, więc będę dzisiaj siedziała wieczorem i edytowała jeszcze. Taka pogadanka z auta, czekając na męża, który jest w Londis. Stacja paliw Shell. A tak mi się chciało takiego mrożonego smoothie, już teraz nie będzie mrożone, <laughs> będzie rozmrożone. Ja ostatnio codziennie sobie robię takie smoothie z owoców leśnych, z mlekiem sojowym i trochę kefiru waniliowego. To jest takie pyszne. W ogóle dlaczego Costa nie sprzedaje maczy? Czy ktoś wie? Bo Nero sprzedaje, Starbucks ma maczę. Nero, Starbucks, a Costa nie ma maczy. Teraz wszyscy są tacy zafascynowani maczą, w sensie, może ja jestem, dlatego mówię wszyscy. <laughs> Dużo osób chyba jest. Czy wszędzie widzę tą maczę. Też Sandra Kubicka otwiera maczarnię w Warszawie. Non stop widzę maczę wszędzie. Mi się tak przeniosła moja faza z bubble tea na maczę. I tak mówię, muszę wypić matcha bubble tea. Can you imagine? Matcha bubble tea. That would be genius for me.
Ta pani w ogóle nie patrzyła. Taka starsza pani tak jedzie sobie na rondo, nawet nie patrzy z lewej strony. Tak jedzie na wprost. <laughs> Nawet nas nie zauważyła.
Oh, nice houses.
No. Ładne domki, niektóre te dom... O, ten ładny, bardzo nowoczesny. Uuu, to ładny był dom.
So that they can't see what's right in front of them, and that's us.
Let the games begin.
Zbierając się już spać, chciałam wam pokazać tylko, co kupiłam ostatecznie w Primarku. Zdecydowałam się na tego typu buty. Bardzo lubię brązy. Moja sukienka będzie albo beżowa, albo ciemnogranatowa, bo to zależy, czy ta granatowa przyjdzie. Jeżeli nie, to pojadę w beżowej, więc te buty w ogóle są bardzo mięciutkie. To wszystko jest takie, że mnie to nie obetrze. Bardzo ładnie wykonane. Pozytywnie się zaskoczyłam. No i obcas, który jest grubszy, więc będzie mi wygodniej, bo muszę wytrzymać cały dzień. Kupiłam też zwykłe rajstopy. Na wszelki wypadek mam też takie na zmianę, na płaskim. Praktycznie też takie kolory beżu, kremu, które będą pasowały do moich ubrań. I będę też miała taki płaszczyk właśnie beżowo-kremowy, więc w razie W to są na zmianę, ale mam nadzieję, że wytrzymam w tych cały dzień. No ale wiadomo, na zimno warto dmuchać i też one są tutaj takie mięciutkie, to wszystko jest bardzo takie elastyczne. Tutaj tak samo, więc mnie to nic nie będzie obcierać. Szczególnie tutaj zawsze jest ten problem, że czasami są bardzo sztywne te buty, a one są naprawdę bardzo wygodne. No i wzięłam dwie małe torebeczki na wszelki wypadek. Do tej wersji tych butów mam tą, chociaż ona też może pasować do tych, wiecie. Nie mogłam się zdecydować, więc wzięłam po prostu dwa różne kolory, ale ta jest właśnie taka kremowa. No i to jest opcja druga do tych właśnie butów brązowych. Taka mniejsza. Można ją chwycić w ten sposób, albo sobie tutaj zamontować pasek. Także takie dwie wersje, jak widzicie, za grosze. No ale tak jak mówiłam, Primark mnie dzisiaj uratował z tymi rzeczami, bo nie wiem, czy bym poszła, nie miałam żadnych butów. Także widzimy się w kolejnym vlogu, my jutro jedziemy do Manchesteru i do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!